Teraz na ostatnim targu w marcu, w kwietniu, przepraszam, bo już mamy kwiecień, w niedzielę ówczesną, mieliśmy sześćdziesięciu wystawców.
Mhm.
Tak. I naprawdę przyjeżdżając do nas można obładować sobie lodówkę i spiżarnię na cały miesiąc i jeść z wszystkich grup towarowych, bo mamy właśnie nasze mąki, makarony, kaszki manne, jaja, chleby, chleby wypiekane normalnie i również też w piecach chlebowych, na mąkach właśnie ekologicznych.
Z wszystkich grup towarowych. Mhm.
Mamy nabiał krowi, owczy, kozi i pochodzący właśnie z certyfikowanych gospodarstw.
Mhm.
Jeśli ktoś no, ma duże problemy ze zdrowiem i po zjedzeniu produktów normalnych, pszennych skarży się na różne bóle w okolicach jamy brzusznej czy wysypki, pokrzywki i jeszcze jakieś różne inne historie. Natomiast po zjedzeniu właśnie ostki przychodzą do nas ludzie na targach, dzwonią, piszą maile. Kurczę, skończył się problem. To dla mnie jest to no, ogromna radość i takie upewnienie, że super, bo idziemy w dobrym kierunku.